Witam wszystkich, mam na imię Andrzej. Kontynuujemy dzisiaj nagrywanie filmów związanych ze strefą egzaminacyjną. Nagrywanie dzisiaj ukierunkowane będzie związane z nagrywaniem filmów. Tutaj skrzyżowania będą wchodziły w grę, skrzyżowania i zawracania. Problem z zawracaniem generalnie, kiedy na krótko, kiedy na długo. Pokażemy Państwu w tym momencie jazdę po drodze dwujezdniowej i zawracanie i podjęcie decyzji, czy zawracamy na krótko, czy na długo. Włączamy się do ruchu. Jesteśmy, tak jak wcześniej wspomniałem, na drodze dwujezdniowej. Podejmujemy decyzję w związku z poleceniem zawracania w pierwszym dozwolonym miejscu. Zbliżamy się do tego miejsca. Tutaj nie mieliśmy żadnego zakazu i wjeżdżamy. Teraz proszę zobaczyć, wjeżdżamy głęboko. W związku z tym, że ruch jest prawostronny, nie robimy tego w pierwszym możliwym miejscu, czyli tak, na tak zwane krótko, tylko wjeżdżamy głęboko. Spory są odnośnie tego, jak tu zawrócić. Wśród instruktorów również. Jestem zwolennikiem tej, tej formuły działania, że jeżeli ruch jest prawostronny, trzymam się prawej strony bezwzględnie. I tak dotyczy to nie tylko skrzyżowań, ale też i miejsc do zawracania, tak jak przed chwilką Państwu pokazaliśmy. Zbliżamy się do skrzyżowania, e, które wcześniej już też nagraliśmy, ale jeszcze raz powtórzymy to skrzyżowanie dzisiaj. Skrzyżowanie ulicy Gajowej z ulicą Kamienną. Kiedy możemy tutaj zawrócić na krótko? W pierwszym możliwym miejscu. Jak tutaj Państwu pokażę zbliżenie. Mamy tutaj taki azyl, czyli podwójnie wymalowane pasy, gdzie powinien się pojazd znaleźć w momencie skrętu i zawracania. Podjęcie decyzji, kiedy na krótko, wyjątkowo zaznaczam, można wtedy, kiedy po prawej stronie będzie jechał sznur pojazdów i nie będzie możliwości wjazdu bezpieczny do środka jezdni, a tutaj po lewej stronie będziemy mieli wolny pas. Proszę zobaczyć, możemy wtedy to wyjątkowo zrobić. To jest wyjątkowa sytuacja. Dotyczy też tego zawra- to, to zawracanie podobnej sytuacji, ale na końcu tej ulicy Gajowej, czyli na skrzyżowaniu ulica Gajowa z ulicą Glinianą. Jesteśmy w strefie ograniczonej prędkości, czyli wiemy o tym, że skrzyżowanie jest równorzędne. O, tutaj nasz samochodzik parkuje. Zbliżamy się do tego skrzyżowania.
O, jak widać, zbliżamy się do drogi z pierwszeństwem przejazdu. Musimy zachować szczególną ostrożność i będziemy zawracać. Pamiętamy, że jesteśmy na drodze jednokierunkowej, więc zbliżamy się w miarę możliwości do lewej krawędzi jezdni. No i teraz tak, tam nadjeżdża tramwaj. Tutaj proponuję wtedy nie wyjeżdżać. Z przodu mamy tutaj pojazd egzaminacyjny, akurat tak się nam zdarzyło i dobrze. O, tramwaj sobie przejeżdża i możemy, proszę Państwa, teraz właśnie wykorzystać ten moment. To jest idealny moment. Wjeżdżamy, chowamy się za tramwajem i możemy sobie wtedy zawrócić. To są te wyjątki. Po- powtarzam, to jest wyjątek. Trzeba mądrze użyć tej sytuacji. Teraz, proszę zobaczyć, zbliżamy się do skrzyżowania, czyli już teraz nie mogę tego zrobić w pierwszym dozwolonym miejscu, tylko wjeżdżam w związku z zasadą prawej strony i zawracamy w ten sposób. Taka jest różnica.